Was, drodzy widzowie, po raz kolejny na naszym kanale. Widzicie, jaka regularność? Nie spodziewaliście się tego.
<laughs>
Dzisiaj jedziemy do Lyonu.
No, tak jak w tej piosence, nie wiem kogo, chyba, a Major Lazer tam był. O. Dobra, to ruszamy. Bo komu w drogę, temu szybko zleci czas.
W drogę.
Czerwone światło.
Nikogo to nie obchodzi. O Jezus Maria, prawie się wpadł.
O, zielone.
<laughs>
<laughs> Ale nie mogę rzucić biegu, nie wiem czemu. Chyba już dlatego, że mam zepsutą ciężarówkę, ale to mniejsza z tym.
Ile, co ile ty masz uszkodzone na ciężarówce? Nie ufam temu ciężarówce.
Nie wiem, nie wo... Wolę nie patrzeć.
Aż tak źle?
Nie, wolę nie patrzeć, bo jest odcinek. <laughs>
A. <laughs> Czemu się kurwa zatrzymujesz?
Bo czerwone światło.
Ale...
No, via cart. Zwolnimy do trzydziestu i jedziemy via kartą.
No ale ja cyk na osiemdziesiąt się wbijam. Nie no, nie.
No wiesz, że...
Ja się zabiję na tej...
Wiesz, że, wiesz, że ostatnio ja się stukłem jadąc dwadzieścia kilometrów na godzinę?
No, dlatego zwolniłem. Bo tylko dwieście osiemdziesiąt kilometrów muszę przejechać i nikogo nie stuknąć i będzie kurde sukces.
Nie no, kiedyś miałeś dłuższy ładunek, co w ogóle nie stuknął cię nikt.
No.
Ani ty nikogo nie stukłeś. Bo nie patrzyłeś na Facebooka. <laughs>
A teraz patrzę, więc widzisz. Ale tak mało. Ale to ciemno.
I u mnie ciągle te, u mnie ciągle leje i to jest, to mnie wkurza.
A do mnie po prostu jest ciemno.
To może bez światła jedziesz.
Nie no, mam światło. Ale jakieś gówno i gówniane te moje światła są. Pytam kurde jakieś reflektory, a jakieś kurde żaróweczki.
Sam chciałeś to, sam chciałeś nie ulepszać ciężarówki. Maskowanie nie dać Unii Europejskiej.
Nie, ja, nie, ja szkoluję Unię Europejską. Ja nie chcę jej maskowania.
Ja ich, ja wyłożę ich ładunki.
No widzisz, a ja nie.
No parę jakie ładna. Właśnie ostatnio się z Krzysiem tak bawiłem.
Co?
No, wierzenie Unią Europejską.
I co, było fajnie?
No jeździliśmy zwykłymi ładunkami. <laughs> No więc było normalnie. <laughs> Czekaj, czym się różni to czerwono od tego niebieskiego? Chyba niczym. A tamte są wyłączone bramki, więc dobrze tam nie jechałem.
Co, co, które bramki wyłączone, żebym nie wpadł w nie?
Po prawej, po samej prawej są wyłączone. Są tylko te cztery z przodu włączone. Od lewej cztery.
Dobra, dobra. Jestem, jestem, nie zabiłem się o żadne wyłączone.
Area per Cergio. No i... I wkraczamy do Unii Europejskiej, Francja. Co z tego, że już jesteśmy w Unii Europejskiej, ale to... Ale po prawej stronie dalej zauważysz taki znak Unia Europejska.
No, no jest. Piękny znak.
No tu już masz francuskie bramki. Czy inne.
No widać od razu, że inne.
Jest idealnie ciekaw, ile nam zesz te, zeszła tamta trasa minut?
Ile?
szesnaście.
O kurde, szybcy jesteśmy. Najważniejsze, że odcinek powyżej dziesięciu minut, tak?
Nie, powyżej piętnastu chyba się zarabia.
O, to tym lepiej.
<laughs> No ale jak powycinam rzeczy, to będzie dwanaście może.
A co ty tam chcesz wycinać?
Ale do, dodam intro <laughs> z Overwatcha. <laughs>
Ja nie mogę mówić o tym, że coś chcesz wycinać, bo trzeba będzie wyciąć z tego odcinka.
No. To już za późno ten.
Nie, nie, to wiecie co, to była tylko taka zmyłka, widzowie. Sprawdzaliśmy waszą czujność, tak?
Ale jeżeli dobijecie tutaj trzy łapki w górę, to pojawi się kolejny odcinek.
<laughs>
<laughs>
Kiedyś.
Jak biją trzy łapki w górę, to się pojawi tydzień, tydzień po tym odcinku, następny odcinek.
Wow, wow.
<laughs> Ale tylko, ale tylko jak biją dwadzieścia cztery godziny. <laughs>
Żebyśmy to nie, nie poczuli się zaskoczeni.
Nie sądzę. <laughs> Mi się wydaje, że nikt nie dotrwał do tego, do tego momentu, więc spokojnie, Daniel, spokojnie.
Nie, to będzie jakaś pół, jakoś połowa filmu, więc...
No.
Więc teoretycznie jeszcze sporo osób powinno być.
Podziel, podzielimy ten film na dwie części i wrzucimy drugą część. Jeżeli chcecie drugą część, to trzy łapki w górę i będzie się pojawi.
<laughs> I chcecie wiedzieć, czy dotarliśmy trzy łapki w górę. To bardzo...
<laughs> Ale tak robią niektórzy.
A i także kliknijcie przycisk subskrybuj i dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu.
O kurde! <laughs> O nie, daję, przez ciebie, przez ciebie, przez ciebie robię wypadek. Dobra.
No akurat naszym tym, naszym timingiem wrzucenia filmów to dzwoneczek jest przydatny, bo nigdy nie wiadomo, kiedy my wrócimy.
<laughs> No, ostatni film był to był to Matiego.
<laughs> Ile temu? Pół roku.
<laughs> Czyli mogę ci sprawdzić to teraz, tylko będę jeździł, muszę zwolnić trochę, żeby się nie wywalić. A ja wiem, co mi się przyda, ja już wiem, jaka aplikacja mi się przyda. To zainstaluję sobie jeszcze aplikację na telefonie przy okazji.
No, na luzie. Sporoś mnie odstawił.
Tak?
No. Bo się na sobie nie mam.
O, Ausfahrt. Tutaj muszę zwolnić, żeby się nie... W ogóle YouTube Music już jest w Polsce, wiesz?
O.
To jest takie coś, że możesz YouTube'a słuchać sobie na telefonie, wiesz, i nie, nie musisz...
O Jezus Maria, ale... Ale bym się wywalił, kurde, jechałem już na dwóch kołach. Jakoś to uratowałem, ja nie wiem, jak to się stało.
E, wiesz, YouTube Music działa na takiej zasadzie jak YouTube, tylko wiesz, po prostu, że ci się, jak, jak wyłączysz ekran, to nadal działa.
Wreszcie.
No bo, te, e, znaczy, teraz możesz mieć tylko YouTube'a też takiego, że wyłączysz ekran i działa, tylko to ten YouTube Premium jest. Co masz chyba miesiąc za darmo, a później musisz płacić.
No. No, to nieopłacalne w ogóle.
No to jest kolejny, znaczy, zaczyna YouTube być takim Netflixem. Też zaczyna robić te swoje rzeczy.
No ale tego i tak nikt nie kupi raczej. To jest nieopłacalne w ogóle.
Znaczy, w Polsce może tak, za granicą jest opłacalne, bo za granicą dużo, dużo jest tych YouTuberów, co robią już te takie content typowo taki płatny.
No chyba, że tak. W Polsce na razie tak nie ma, nikt nie kupuje tego.
No nikt nie robi takie, z tych takich YouTuberów, co są oglądalni, to nikt nie robi. Kolejny raz najechałem na coś. Nie wiem, jak ja dzisiaj jeżdżę, ale jeżdżę tragicznie.
Poczuć się jak ja praktycznie zawsze. Jest tutaj taka wąska droga. Boże, ale wjechałem na krawężnik.
I wanna kisses back from you. Taking wanna kisses back from you. I can't even to tell them to.
Czekaj, ci miałem powiedzieć, kiedy był ostatni odcinek, tak?
No.
Filmy. Ehm, czekaj. Mm, kurde. <laughs> Dwa miesiące temu chyba.
Wow, wow.
Znaczy dwa, znaczy dwa miesiące temu wujek zamieścił komentarz, więc y, się spodziewałem, że... No tak, dwa miesiące temu był odcinek, więc, więc może nowy odcinek wejdzie w naszym regularnym tym trybie, czyli co dwa miesiące. <laughs>
Ej, tego się nie spodziewałem po nas, prawdę mówiąc.
Ja myślę, że to pół roku minęło, ale jednak nie.
A co był za odcinek w ogóle?
No to Mati taki, co... Mati grał glasem chyba.
A. Chyba go nie oglądałem.
Znaczy to było na tym, to było na konsulacie.
Chyba go nawet nie oglądałem tego odcinka.
No w, to był na konsulacie odcinek, a ja miałem też na konsulacie, co nie chcieliście, bo przeklinaliście. <laughs>
Kła, monetyzacja, pamiętaj. Potrzebujemy tych pieniędzy.
Tak, których i tak nie zarabiamy. Mam sześćdziesiąt groszy daję na zdanie.
Ej, patrz, sześćdziesiąt groszy. Jeszcze trzy razy tyle i się nam uzbiera kurde na puszkę Pepsi, zawsze coś. <laughs> Aha. No to ziarnko do ziarnka, a zbierze się miarka. Wszyscy najwięksi od czegoś zaczynali. Zacznijmy nagrywać challenge.
Minecrafta możemy nagrywać.
Granie w For...
No jak budujemy.
Matiego, Mati nie gra w Fortnite'a i to będziemy już...
<laughs> To Mati w Fortnite'a, my w Minecrafta i...
Oj, świetnie.
I... <clears throat> A w Minecrafta bym mógł sobie pograć. Tylko że ludzie by tego nie oglądali tak, no bo... Kto by chciał oglądać, jak ja buduję coś z tych z klocków?
Ale no teraz jest renesans Minecrafta, to może nawet.
Nie no, moje maszyny te... Po, mogę ci powiedzieć, ile oglądało osób moje maszyny.
Ile?
Czekaj, muszę włączyć to YouTube Studio. No i o, jestem w Lyon. Chyba w ogóle tutaj nie byłem. A źle, że byłem, ale na starym, li, w starym Lyonie, że byłem tutaj.
Nie, ja jestem pierwszy raz.
W ogóle takie dziwne drogi tutaj porobili.
Właśnie widzę, że jakieś takie... Że ten Leon wygląda jakoś dziwacznie strasznie.
O, bo to jest jakiś port w ogóle, czy coś chyba. Albo nie? Ja już nie wiem, co to jest nawet.
To jest jakiś plan budowy przy bomba.
Aha, dobra, <laughs> jednak nie port, tylko plac budowy. No ale...
Port w środku, kurde, tego, w środku kontynentu.
<laughs> No, skąd wiesz, może jakiś nad rzeką.
<laughs> Nie widać tej rzeki.
U, u nas, u nas, u nas jest wulkan w Hajdówce, więc...
No.
Del, ej, bo za chwilę ten, za chwilę Minecraft mechanizm powtarzający dosięgnie te, będzie miał więcej niż najwięcej oglądalny odcinek, czyli czekaj, jak ukraść jajko z smoka, czy to było nasz nowy dom? Nie, który?
Na w domu chyba najbardziej.
Nie, nowy film D B D ma sto sześćdziesiąt dziewięć wyświetleń.
Co?
<laughs>
Jak to jest możliwe?
No to już ma dość dużo.
Kiedy to się...
Tej, da się w ogóle... Czekaj, muszę sobie przeto... Najczęściej oglądane i tak sobie zacznę sortować, o. Nowy, nowy film D B D ma sto sześćdziesiąt dziewięć, później Nasz Nowy Dom, edycja M C ma sto dwadzieścia dziewięć, Jak zrobić jajko smoka dziewięćdziesiąt dziewięć, później mecha-, mechanizm powtarzający ma osiemdziesiąt cztery, przedstawienie planu na rok dwa tysiące, który? To było? osiemnaście? <laughs> osiemnaście ma y, tego, ma siedemdziesiąt siedem, to nie tak miało być, ma siedemdziesiąt jeden aż. Overwatch pięćdziesiąt osiem. Nie, dość dużo jest tych wyświetleń. No. Dobra. Aha, kończmy to. Pomału.
Dziękujemy, do widzenia.